Ale, ale witam serdecznie, moi drodzy, to jest kolejny odcinek ra- komentatorka razem z Filipem.
Witam serdecznie wszystkich widzów.
Cześć!
Witam, witam.
Witam serdecznie w kolejnym teleturnieju. Moi drodzy, dzisiaj ponownie obejrzymy sobie, w sensie ostatnio oglądaliśmy reakcję, spróbuj nie powiedzieć wow i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się spodobało, w sensie, a nawet powiem, spodobało wam się, bo wiem, że wam się spodobało, bo wyszedł bardzo dobrze. A teraz będziemy oglądać eksperymenty razem, oczywiście z Filipem. Znaczy, działamy razem, prawda, i za tyle lat, kurczę, tak naprawdę kilka godzin, ale jak widzicie, dobrze idzie, dobrze idzie.
Już tyle lat, nie? Kurde.
Moi drodzy, oczywiście subskrybujcie kanał tam na dole, a przede wszystkim wpadajcie na kanał Filipa, bo dopiero założył kanał, jeszcze na pewno jeden odcinek wpadł na kanał Filipa, dlatego wszyscy wpadajcie do opisu. Macie na to pięć sekund znowu jak ostatnio. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
cztery, trzy, dwa, jeden.
Eee, I co?
Lecimy.
Oglądajmy. Witam Filipa w teleturnieju.
Witam, Pawle, witam, witam.
Dzisiaj mamy, prawda, ja tu tylko...
Pasta kontra pułapka na szczury.
O, no.
Uhuhu.
Ale to koks, koks wygląda.
Cyk. Koks.
Czy to nie jest pułapka na niedźwiedzia?
W ogóle zrobił flagę Włoch, zobacz. Czy jakiś Węgier, czy coś?
<laughs> Ej, faktycznie.
Kurde.
Ale to, to nie jest pułapka na niedźwiedzia takie coś?
Nie mam tego pojęcia, nigdy, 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 nigdy tak nie robiłem.
Aha, to jest bez kolcy, to nie, to nie. No właśnie ja w kreskówkach widziałem takie rzeczy. A, tak się to rozkłada. A, to jest...
Okej.
Nie, no to są pułapki na jakieś zwierzęta. Na sto procent.
Albo na jakieś, jakieś, jakieś tutaj Kenów, jak mamy przed, na, na filmie.
<laughs> Na Kenów!
Na Kenów!
Na Kenów! To jest ta, taka zabawka niezniszczalna. Znaczy niby niezniszczalna.
Gniotek tak zwany.
No.
Tylko że w wersji chyba takiej premium.
Tak, <laughs> tak, tak, no.
<laughs>
I ona się tak rozciąga fest.
Okej.
No to nie, on jest niezniszczalny.
O! Johnny Bravo jest niezniszczalny.
Z, o Jezu, jeszcze dostał w krocze, ale to go nie boli.
Nie.
Go stalowe, stalowe jaja, jak to mówią.
On jest, on jest bez bólu. Nawet mu nie wyszło, zobacz.
<laughs> No nic. A nie, dostał w kolano.
Chyba się ty... Ło, rozcięte ma kolano, no chyba tutaj...
No, ale to się, to się, to się wyklepie, prawda, to spokojnie. <laughs> Ale se usiadł.
Szybkie, szybkie, szybciej do domu.
Ale se usiadł.
Ej, dobra, jakie to jest ciężkie, aż chłop, kurde, musi z całej siły to jakby naprężyć, nie?
No. No. Pokaż tego. Coś mu się stało?
O, głowa. Nurek, nurek.
O, <laughs> biedaczyna.
Oj, oj, oj. Ej, to jest takie bardzo, kurde...
Fajne, to drastyczne, prawda, ale Przy, przyjemnie się to ogląda.
drastyczne do oglądania trochę, ale... Ale przyjemnie, przyjemnie.
No nic mu się nie dzieje, on jest zbyt... Chociaż, czekaj. Nie, no nic mu się nie stało. Ten ziomek nie czuje bólu. Filip, on nie czuje bólu.
Ej, ja musiał tak, kurde, sam, ale...
No, ja też.
Dobra.
Buciki. Takie z najniższej półki, ale dobrze.
Buciki, jakieś...
Mm.
Albo i premium, chociaż mogły się ukryć pod tą, pod tą jakby, wiesz, oznaką nie, niebogatości.
Możliwe. Możliwe.
Uwaga.
No nie no, no.
Nie no, chyba, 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 chyba się przeliczyłem lekko.
Ro, rozpruły się szybko, powiem ci. Nie poradziły sobie. To jest niszczarka właśnie. No nie, no tak, niszczarka, no shredder.
Nie szar, no.
To wcześniej dobrze mówiliśmy, no nie wiem czemu.
Shader, no.
O, wiórki.
Coś, konfetti się z tego zrobiło, nie?
Konfetti.
<laughs> Na imprezę czy coś takiego.
Nie mogę.
O, Lego!
O, o, ej, proszę, nie, rękami teraz.
Rękami. U mnie było na przykład kuleczką.
Bo tak, tak.
Zobaczmy tutaj, co się stanie.
Proszę, żeby to nie było to samo, please, nie bądź taki, daj rękę.
Kulka. Znowu to samo, co u mnie, widzowie!
Nie, no nie.
Niestety, ale...
No nie, dlaczego?
Chciałbym zobaczyć, chciałbym zobaczyć te ręce, serio. Jakby nie widziałem tego, jak...
No.
a fajnie to zapro... za...
Ale dlaczego to samo w tych filmach?
zapowiedziałeś.
Dlaczego on to zrobił? Znaczy on nagrywał, to może kiedyś <laughs> znajdziesz.
Może kiedyś znajdziesz.
Może kiedyś sam nagram do tego z ręką.
O, albo, no, albo w ogóle.
Zobaczymy.
O! Czy to będzie niszczy prasa hydrauliczna? Chyba tak.
Chyba tak. O, kolce kontra gwoździe, sorry, gwoździe.
Coś, coś. No nie gadaj, że tego Kena tam wsadzili. <laughs>
Gwoździe kontra prasa, prasa.
Ja coś czuję, że tego hopka tam da, stary.
A mi się wydaje, że nic nie da.
Nic?
Nic. A jednak, a jednak!
Ja! Daję go, nie mogę.
A jednak, Super Ken, uwaga.
Super Ken.
Albo Johnny Bravo.
Ale ma... Ej, mówisz, wywaliło te bary, patrz, on jest jakiś odklejony.
A patrz, szyj mu już kolano. Szy, szy.
Nie, to, to jest nowy, to jest chyba...
Aha.
To jest chyba brat bliźniak.
Ale nie, tu jakieś tutaj ma jakieś rany na, na barku, o co chodzi? Uwaga, uwaga.
Powojenny. Oła!
Uwaga.
Ale nabity został. Oła, jego głowa.
Oj.
Boli. Patrz, czemu on ma... A bo on chyba do środka ma jakąś krew tam jakby dał, żeby to tak... Ała, to boli, ty.
Oj, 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 oj!
<laughs>
Nie powiem, co ma rozwalone. Nie powiem po czym. Oczywiście po kolcach, no ale...
O nie. Ale oni tam... O, nie wiem, ktoś mu wstrzyknął tę krew, bo on ma tam klej zwykły. A nie takie coś, a to brutalnie wygląda.
To jest chyba jakiś keczupik, czy... Czy inny tego koncentrat.
O, jak mu się wbija to w głowę.
Ale jest dobijany, jest dobijany, no.
Boli głowa. Biedaczyna.
Bidulek, kurde bidulek, serio.
<laughs> Jezu, on już ledwo żyje. O, tak.
No, uwalone łapy.
Tak. Dobrze.
Jasne, jasne.
Co to za syf? Aha, topi metal, spoko.
Topi metal.
Coś będzie topione. O, orbizy?
Kuleczki jakieś.
Czyżby? A ja wiem, co to będzie. Wleję ten, tą lawę do tego. I to się zasklepi i będzie taka fajna kula z orbizami, wiesz?
To jesteś chyba doświadczony w tych filmikach, wiesz? I to, i to dość bardzo.
Nie, bo ja już oglądałem, ja ci powiem, że bardzo dużo tego oglądałem i kapkę się na tym znam, prawda?
A, ale tak hobbystycznie oglądałeś, czy tak...
<laughs> Nie, hobbystycznie, prawda?
A, no, tak myślałem, kurde.
To wcale na filmach tego nie było.
No właśnie tak myślałem. <laughs>
<laughs> Leci Metalix. O.
Cyk. I co się stanie?
I myk. A czemu on jest taki już chyba nie, to nie jest nadal ciepły. No to się, z-, prawda, no w ciało stałe się zamieni i, i, i koniec, nie?
Mhm.
Zaraz zobaczysz ten efekt cieplarniany.
Czekam, czekam na ten efekt końcowy. Uwaga, zobaczmy. pięć minut później.
I, i zaraz to wyjmie, prawda, i będzie, będzie naprawdę ładna ozdoba do, do salonu, wiesz, o co chodzi.
Tak?
Nie.
Serio? Kurde, same to przy... A, no to już myślałem. Paweł, już ty, my, ty tutaj prankujesz mnie, wiesz?
<laughs> O, widzisz, coś takiego wyszło, prawda?
A nie, ale takie chciałbym coś do salonu, serio. Pomalowałbym to na swój kolor i by wyszło fajne, serio ci mówię.
Nie no, takie kurde ci powiem. Ciekawe jest to, tak?
Jakby to świeciło, to było, miał, miałoby fajny efekt, serio.
To jest, jak niektórzy malują obrazy, rzeźbią, to on stworzył coś takiego po prostu.
Okej.
Among Us z plasteliny? Będzie zgniatany?
O co tu chodzi?
Będzie zgniatany, pa. Among Us.
O, a takie ładne, o takie ładne to było.
A, do góry. Jezus!
Wow!
O! O, tylko z...
Ej, to jak jakiś węże czy coś takiego, kurde. <laughs>
Good job.
Good job.
Green was impostor.
Impostor.
Nie, ale to ładnie wyglądało, naprawdę. To wygląda jak taka modelina w sumie. Nie wiem, czy zwykła plastelina by tak poleciała. Takie wiórki. Ho, ho. Bardzo ładne.
Fajne, fajne. Bardzo ładne.
<clears throat> Bardzo ładne. No, jeszcze bardziej nas satysfakcjonuj. Dziękujemy. <laughs> O, nagrzany nóż?
Dziękuję ślicznie za oglądanie. Cyk. Kontra klocek Lego z lodu?
Ale... Nie, z galaretki.
Albo galary, a, galaretka, no. Zjadłbym, a ty?
No, prawda, na raz myknął.
A jakie ładne cięcie, takie proste.
No, tak, kurde. Gładziutkie, gładziutkie.
Gładziutkie.
Ale skwierczy, biedaczyna. Maltretowana. No już to nie wygląda tak, kurde, fajnie jak, jak wyglądało przedtem, prawda?
Jak wyglądało, racja. Biedna galaretka. Angry Birds.
O. <laughs> Co nie? No to się zgniecie na bok.
Uwaga, też się zgniecie.
To będzie taki placek, patrz co się stanie. Ja wiem, ja już widziałem parę rzeczy takich.
Widziałeś to?
Znaczy nie to, ale parę rzeczy. O właśnie.
Uuu, ale patrz jakie slow ono było na końcu, takie
Mm. No. <laughs> Taki kurde. Fala.
fala sejsmiczna.
Wow, <laughs> oczy, co się stało? Fala sejsmiczna.
Ej, w ogóle jestem bardzo ciekaw, jak to się później wszystko jakby czyści tą, tą zniszcza tą prasę, nie?
No tak kurde.
Czy to jest dość ciężkie, czy...
W sumie tak. No mi się wydaje, że tak, bo to się chyba tak fest mocno przykleja, jak to pod takim naciskiem. Nie, daj już. O!
O!
Zaszalał! Jezu, biedny, te, ten pokój jest taki biedny teraz. Czy to będzie taki. O, a nie, dobra, nie myślałem, że bardziej wystrzeli.
Oj, myślałem, że bardziej jeszcze jakiś sufit czy coś, a tu...
Ja też, no. Już myślałem, że. Chociaż czekaj.
Uwaga.
Nie, dobra, nie wyleciało.
Nie, średnio, średnio, no.
No, troszkę, troszkę kapnęło na podłogę, ale...
A chociaż tam, na dole, no.
O, tam też troszkę, ale nic się nie dzieje, tak. Moi serdeczni przyjaciele, no bardzo dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Oczywiście mam nadzieję, że wam się spodobał. Byliśmy dzisiaj wszędzie, nawet w środku opony samochodowej, także było naprawdę ciekawie. Wpadajcie oczywiście na kanał Filipa, jak już mówiłem. Subskrybujcie nasze kanały, łapeczki do gry zostawcie i zapraszamy na Instagramy. Chyba tyle. Widzimy się w następnych filmach i yo, pa pa.